Jadła Kasia pajdę chleba, mlekiem z dzbanka popijając. Sfrunął do niej trznadel z nieba. Przyszła krowa, przybiegł zając. Widząc dzbanek w rękach Kasi, trznadel tak zaćwierkał sobie. Dzban ma dziobek całkiem ptasi, ale co tym dziobkiem dziobie? Zając pisnął. A ja ręczę, że to krewniak mój najbliższy, dzbanek ucho ma zajęcze, słucha nim, co w trawie piszczy. Krowa na to im odpowie. Patrzcie, z dzbana mleko płynie. Dzbanek jest najbliższy krowie. Prawda, dzbanku mój kuzynie? Kasia mleko wnet wypiła, zjadła chleba cały kawał, a dzban milczał jak mogiła. Odpowiedzi im nie dawał. Ani pisnął, ani ziewnął, miał nieodgadnioną minę. Do dziś nie wie nikt na pewno, czyim dzbanek jest kuzynem.